Rok 2009 został ogłoszony przez ONZ Międzynarodowym Rokiem Astronomii. Z tej okazji odbywają się cykliczne wykłady prowadzone przez pracowników Centrum Astronomii UMK. W lutym w Centrum Sztuki Współczesnej o Drodze Mlecznej opowiadał doktor habilitowany Andrzej Strobel.
Droga Mleczna, jak ją obecnie rozumiemy, jest to ogromna galaktyka, skupisko gwiazd materii, w której ustawicznie zachodzi przetwarzanie materii w gwiazdy. W gwiazdach ta materia dojrzewa, przekształca się w coraz bardziej złożoną materię chemicznie i w końcu gwiazdy wyrzucają materię na zewnątrz. W takim procesie, jeżeli pani pyta o powstanie życia, to oczywiście, jeżeli to życie zwiążemy z pierwiastkami, to pierwiastki rodziły się w gwiazdach, były rozprzestrzeniane, z tych powstawały następne obiekty, w końcu nasza Ziemia i całe otoczenie, cała nasza przyroda. I w takim ujęciu można to powiedzieć, że tak, Droga Mleczna dała początek życiu. Astronomia dotyczy natury w największej skali, całej przyrody, która nas otacza. Oczywiście, że roku nie starcza. Ten rok jest tylko dla zainicjowania procesu, dla zachęcenia słuchaczy, aby przede wszystkim sami starali się poznawać. My chcemy tylko poprzez taki cykl odczytów trochę dopomóc, żeby wejść w ten proces, ale nie zamierzamy go zakończyć. To byłoby zupełnie nierealne.
For the eyes of the world now look into space.
That's one small step for man, one giant leap for mankind. There seems to be no difficulty in moving around it.